Dzisiaj po południu na parkingu przy Alejach trzeciego Maja w Zakopanem doszło do wypadku. Rozbitych zostało siedem samochodów, a dwie osoby karetka pogotowia zabrała do szpitala. Jak doszło do tego wypadku?
To była chwila, moment. Uwaga, no wiedziałem, że samochód stał po prawej stronie. Odwróciłem się i tylko jeden huk. A później no poleciałem tutaj do góry, zobaczyć, co się dzieje, no nie? Wzywaliśmy pogotowie, bo pani leżała jedna. Podleciałem do kolegi, no bo leżał. Pytam się, co się stało. Mówi, że dawał bloczek koleżance i nagle ruszyła. A okazało się, że spadła jej noga z hamulca na gaz. Całkowitą, całkowitą siłą. Kolega pojechał do szpitala, nie wiemy na razie. Nie mogę nic powiedzieć, jest wzięty do szpitala, coś ma z nogami. Prawdopodobnie złamanie obydwu nóg. Tylko tyle mogę powiedzieć, więcej nic nie wiem.
W tym miejscu to pierwszy tego typu wypadek.